Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają moje tulipany, które były zakupione kilka miesięcy temu. Było chyba wtedy 150 sztuk, jak dobrze pamiętam. Tutaj one tak wyglądają. Jeszcze nie wszystkie zakwitły. Niektóre, na przykład o ten tutaj jeszcze nie otworzył pąka. Tak one wyglądają. Jak widzicie, nie wszystkie jeszcze zakwitły. Niektóre są takie niskie, ale są w pięknym kolorze. Zazwyczaj wszystkie chyba są taki, mają odcień różu lub bym powiedziała taki kolor też łososiowy. Tutaj będzie jakiś chyba fiolet. Tutaj jest taki, no jest piękny. Tutaj jeszcze są szafirki, też bardzo ładnie kwitną. Tutaj mam tulipany razem z kostrzewą siną. Też bardzo ładnie rośnie. Oczywiście była wysiana z nasion. A tutaj zobaczcie, też taki odcień fioletu. Bardzo ładnie to wygląda. Nie wszystkie jeszcze zakwitły, więc czekam na następne. Tutaj jeszcze mam takie, ale one już prawie przekwitły. Także to wszystko i do usłyszenia wkrótce.